Siema, tu Marcin.
I Damian.
Dzisiaj otworzymy trzy przesyłki i tutaj szybko otwieramy. Nie będziemy czekać na nic. Tutaj mamy leasingi. Mieliśmy je sprzedać, ale pan się okazał
Hamem.
oszustem, można by powiedzieć, ale no tak właśnie.
Krętaczem.
Ale udało nam się je odzyskać, trochę w złym stanie. Były ładne, ale nie będziemy tutaj robić problemów.
Munir.
Teraz Damian, twoja przesyłka.
Tu będzie parę saszetek całych, nieotwieranych. To sobie zostawimy na specjal. I tu są jakieś karty. O, to jest chyba wymiana. Tu są moje brakujące karty. O, jest ten ekspercik. Zakończenie ekspertów. O, tu chyba jeszcze jakieś gratisy będą. Jest ekstraklasa. Euro. Znowu ekstraklasa. Euro.
I znowu Ekstraklasa.
No. I tu jeszcze jedna będzie.
Też chyba gratisy.
Mhm, wszystko tu będzie teraz. Euro, tu Niemcy. Ekstraklasa. I na koniec Michał Buchalik.
No i ostatnia, tutaj powinien być top mistrz.
Chyba ostatni twój?
Tak, już mam wszystkie. Tutaj powinien być Teodorczyk. O! <laughs> To się jeszcze nie spotkałem, żeby w woreczku. Rozerwiemy.
Gratisy?
Nie, to się umawiałem z nim na siedem kart plus ten top mistrz.
Mhm.
Dobra, top mistrz za chwilę. Tutaj mamy Gomeza, Nikitowicz, Baran, Janota, Limited Giro, Zwoliński, Paixão i Zieńczuk. I tu mamy top mistrza Teodorczyk, trochę pogięty,
Trochę... Aj, ten róg.
no ale jakoś damy radę. Dobra.
Wyprostuje się go.
No to siema.